W pokoiku już konik na biegunach mknie, lekko tak jak balonik pode mną się gnie. Mocno więc trzymam w dłoni jego grzywę, bo lubi to ten mój konik, więc rumaku wio! Mój koń, mój koń, mój koń polubił moją dłoń. Mój koń, mój koń, mój koń polubił moją dłoń. Hej, dobrze się bawicie? Witam Was, jak ja się cieszę, że gram koncert u Was w klubie Rączka. Witam szanownych prezesów. Głównego prezesa Jędrka, prezesa Panterę, prezesa Kołodzieja i członków. Witam Krasnala, witam Szymana i wszystkich tutaj zwolenników klubu Rączka. No to co, dalej jedziemy. Wsiadamy na konia. Mój koń, mój koń, mój koń polubił moją dłoń. Mój koń, mój koń, mój koń polubił moją dłoń. Mój koń, mój koń, mój koń polubił moją dłoń. Mój koń, mój koń, mój koń polubił moją dłoń.